Wędkarstwo mazowieckie. Filmy dotyczące wędkarstwa. Witam w kolejnym odcinku. Przed rozpoczęciem warto wpisać się w rejestrze połowu. Trochę mi tu źle tak pisać. W Łosicach. No i tu zostawiamy. W karcie wędkarskiej wpisujemy się. Witam, dzisiaj tak typowo na karpia się będę zastawiał. Pogoda nie jest najlepsza. Nie jest chyba raczej taka karpiowa pogoda, jest pochmurnie. Czy może i karp, może i wziąć, ale ogólnie mi jakoś lepiej karpie biorę w upały. Nie wiem jak u innych. Będę łowił karpiówką Jackson Harmony Carp 3,30. Kołowrotek Jackson Top Carp FRT 400 z wolnym biegiem. Sygnalizator brań. No i będę łowił co na co? Na kulki proteinowe. Zaraz może pokażę, czekajcie. Moment. Różne smaki kulek. Jakieś halibutowe, miodowe, truskawkowe. Wszystkie poprzebijane już. Będę używał zanęty Dragona, Dragon karp owocowy. Będę czasami jeszcze łowił czerwone robaczki, karp też bierze. No i głównie na kukurydzę. Druga wędka to jest piker, na którego też mi się udało karpika wyciągnąć. No i będę próbował. Pierwsze co zrobię, no to rozpakuję zanętę. Wysypę cały kilogram. No, zanęta jest gruboziarnista, widzimy nawet całe kawałki kukurydzy, całe ziarna kukurydzy. Bardzo gruboziarnista, czerwona. Smak taki bananowy bardziej. Tu nie wiem co to jest. Bananowy smak, czy zapach bananowy. Duże kawałki. Nie będę dzisiaj dodawał żadnych atraktorów czy dodatków. Będę normalnie próbował. Tu jeden pan karpika złowił. Karpie biorę, przed chwilą pan właśnie tam wyciągnął. Niedaleko mnie karpika, o ziarna słoneczników. A więc co, będziemy rozrabiać, namaczać zanętę naszą. Ostatnio pisaliście, że przemoczyłem zanętę. To teraz postaram się nie przemoczyć. Choć pamiętajmy, że nie każda zanęta jest super, super jakaś.
Jeszcze się nie lepi, bo już może będzie dobrze. Dobrze jest. Zapach bananowy. Zanęta, przypominam, nie jest przemoczona, może na filmie się wydaje jakaś przemoczona, ale ona nie jest przemoczona, tylko takie grudy się porobiły, nie mam sita. Sitka. Ale ogólnie zanęta nie jest przemoczona, żebyście mi tu nie pisali. Dobrze. A więc do koszyczka damy trochę zanęty, czekajcie, mi tu się trochę zaplątało. Zaraz. Czekajcie. Aha. Dobra, dajemy zanęty trochę. No, ogólnie cały koszyczek, bez żadnych dodatków, bez kukurydzy, bez niczego, na sucho. Lecimy, musi zanęta sama z siebie działać. Dobrze. Zanęta wygląda tak, już kulkę nasadziłem. Haczyk, trzymam tu przypon wolframowy, karpiowy taki. Haczyk z włosem, tu taki stoperek mocujący kulkę, aby nie wypadła. I dodam jeszcze, wiem, że to może być nieprofesjonalne, ale tutaj nie wiem, czy ludzie łowią karpie kulkami proteinowymi. I nie wiem, czy karpie są przyzwyczajone do kulek proteinowych, więc dodam na hak 2 lub 3 ziarna kukurydzy. Tak jako dodatek, nie wiem, może to źle robię, jak źle to napiszecie. 2 ziarna kukurydzy, żeby to wyglądało coś takiego. Kulka miodowa, kukurydza waniliowa. Wędkę ustawiam tak o. Na środku kołowrotek. Dajcie, jeszcze sygnalizator włączę. Naprężam trochę żyłkę. Dobrze. Po naprężeniu włączam wolny bieg, aby karp mógł wysuwać żyłkę. No jeśli będzie wysuwał, będę słyszał na sygnalizatorze. I zetnę. Teraz czas na piker, na pikerze też to samo. Zanętę wsadzamy w rurkę. Czyli nie w rurkę, tylko w sprężynę. Coś o takiego.
Tak o. A jako mam malutki haczyk, 12 tylko. Więc to czasami może być za małe do karpia. Jako przynętę dam dwie przynęty, na które ostatnio karpia złapałem. Dam czerwonego robaczka. Czerwoniuśkiego robaczka dam. Może dwa czerwoniuśkie robaczki, aby trochę prowokowały. Pamiętajmy, że karp wsysa to wszystko, więc robaki mogą być trochę rozwieszone. Czerwonego robaczka i jedno lub dwa ziarna kukurydzy. Moment. Jedno ziarno, no i drugie. O, tak o. I ustawię tak prosto, że to będzie prosto, bo zestaw jest zwrócony bardziej tam w bok, czyli szczytówka się będzie też wgijała w bok, jak coś. Zestaw tam, feeder tak prosto, aby było widać branie. Jakoś tak. No powinno być widać branie, mam nadzieję. Żyłka naprężona oczywiście. No i czekamy do brania. Tak to wszystko wygląda moje stanowisko, bez siedzenia. Zanęty zabieramy z sobą, opakowania do plecaka, jak już wam wiele razy mówiłem. Robaczki zamykamy. Tu też kukurydzę przymykamy. No i czekamy do brania. Czekamy. Jestem nad zalewem, jakby ktoś nie wiedział, Zalew Łosicki, zalew, jeziorko. W karcie wędkarskiej mam jako zalew to nazwane, ale wiele osób nazywa to jeziorko. Jest to największy zbiornik w mojej okolicy w promieniu 30 km, może 20. Jest to największa woda, 6-hektarowa. Nie ma u nas jezior. No dobrze, czekamy.
Zanęta widocznie dobrze pracuje, skoro jej nie ma w sprężynie. Robak jest, kukurydza, szczepiłem się podczas holu. Ale zanęta chyba dobra jest. Tu widocznie też nie jest źle. Zanęta wyszła. No kulka z kukurydzą nadal jest. Więc karpi póki co nie widać. Brań nie ma. Jeszcze jeden rzut z tej kulki, później zmieniam. Zmienię sobie na truskawkę. No i zobaczymy. To może wam powiem, jak wygląda tutaj sprawa z karpiami. Z karpiami nie jest tutaj najlepiej. Zalew ma już około może 30-40 lat. Ale w 2005-2006, z 5, 6, może 7 lat temu go pogłębiali. Więc wszystka ryba im uciekła. Przez taki odpływ uciekła. Wszyściutka ryba, ani jedna chyba nie została. Wszyściutko poszło przez te pogłębianie. No i od nowa zapuszczali te 5 lat temu chyba. Ale zapuszczali, no ale wiecie, 5-letnie karpie nie mają 50 kila, no nie? Więc dużych karpi tutaj, na duże karpie nie ma co liczyć. No, tych półkilowych to akurat najwięcej jest takich 30-taków. Kiedyś tutaj podobno 15-10 kilowe karpie łowili. Suma chyba ktoś kurde koło 50 kil, koło 80 kila złowił. To wiem, że WW było. Czy nie mam tego miesięcznika WW, tego wydania, ale wiem, że to gościu zgłosił. To dalej kaczki pływają. No i co na razie ogólnie jest już godzinę 00 brań. Kompletne 0. Szkoda. No ale to już będziemy czekać, może coś się jeszcze uda złowić. Zobaczymy. Na nic wielkiego nie liczę. No ale nadzieja zawsze jest. Kulka zmieniona na żurawina krewetka. Trochę bardziej mięsna kulka, taki śmierdziuszek. No i co, musimy zmieniać kulki, sprawdzać czy na innym biorą. I zobaczymy. Pamiętajcie, że nęcić można też z prosy. Robimy sobie kulę. I zawsze możemy sobie wsadzić do procy. I strzelając możemy nęcić. Było jedno branie, jeszcze się świeci dioda. Ale nie wiem, czy to wiatr tak pokołatał szczytówko. To było prawdziwe branie. Na razie mamy spory wiatr. Ale takie jedno pisknięcie było.
Jedno pisknięcie póki co. Na kulki z kukurydzą. Przed chwilą było drugie branie, ale mi się chyba wydaje, że to jest wiatr. Czasami taki mocniejszy wiatr pójdzie i to żyłko trochę tak zakołacze, pociągnie i sygnalizator wtedy może piszczy. Bo znowu coś tam tylko pisnęło i przestało. Albo po prostu małe karpie do kulki się dobierają proteinowej. No i ciągają za kulkę zamiast za haczyk. Nie wiem, no karpiarstwie się za bardzo nie znam. Zestaw w ogóle trochę mam zły karpiowy, jak już tego jeszcze nie mówiłem, ale mam trochę zły zestaw karpiowy. Powinien być helikopterowy czy method. Po prostu zrobiłem taki bardziej gruntowy, tylko że z włosem. Bardziej on jest gruntowy niż karpiowy. No ale cóż. Chyba w tym odcinku ryb nie zobaczycie, bo już dużo nie będę, czy może z godzinę. A brań za bardzo nie ma. Żyłki nawet naprężyć zbytnio nie mogę. Gdy naprężę, no to po prostu jakoś tak wiatr robi, że ją zwiewa. A nurt chyba, bo to jest płytko. A nurt ten koszyczek chyba podsuwa trochę. Właśnie odsuwa, podsuwa, nie wiem, ale jakoś kiedy naprężę żyłkę, po kilku minutach ona znowu tak się gnie. Tak się wygina jakby, no. Teraz takie pytanie do was, co się mogło stać? Ani nie ma kukurydzy na haku po tym braniu, ani kulki proteinowej. Czy Amur rozdusił kulkę, czy sum? Kulka była mięsna, krewetka. Czy sum rozdusił kulkę? I czy co mogło zjeść? Co mogło zjeść, no, kukurydzę. Ja wiem, było branie, coś się pewno działo, ale to jedno pipnięcie. A więc nie wiadomo, kiedy zacinać, bo przy jednym pipnięciu, no to nie zawsze się zacina. Zamiast karpia na kukurydzę złapała się płotka, czekajcie. Zamiast karpia jest płotka. Ciepła płotka. Ciepła, ciepła woda musi być, to skoro takie gorące ryby są. Pierwsza zdobycz karpiowa jest już. No ryba może nie jest karpiem, ale zawsze jest rybą. Więc nie mam na co narzekać, na kukurydzę wzięła, nie wiem jak ona połknęła. Ma taką małą gębę, buzię, a tak daleko nam połkła. Brania nie było po prostu. Mamy drugą płotkę, płotki jakieś takie nawet nie takie małe wcale. Biorę wyjątkowo na jedno ziarno kukurydzy. Bez brania, bez walki. Zaraz muszę użyć odhaczacza. Chwila. Czasami coś na karpiówce jednak bierze, ale tak bez zacięcia. Jedno było takie lepsze branie. Ale mi się wydaje, że za małe karpia, za duży haczyk.
Zaraz osadzimy. Czekajcie. Zaraz. O. Pięknie odhaczona płotka. Na razie do siateczki. Później ja wypuszczam do stawu, wezmę płotka, chyba nie ma wymiaru ochronnego jak ma. Czy okresu ochronnego, co ja mówię, jak ma okres ochronny, to raczej... Nie okres, ja pierdzielę. Wymiar. Wymiar ochronny chyba nie ma, jak ma, to na pewno wymiarowa jest. Właśnie przed chwilą była kontrola w sprawie karty wędkarskiej. Nie wiem, czy widać, tam dwaj panowie chodzą. Chodzą i kontrolują. Wszystko poszło dobrze. I tyle. Było dwa brania niedawno. Czy jedno branie, takie już lepsze, że się żyłka wywijała z kołowrotka. No ale co, zaciąłem mi nic. Myślę, że za duży haczyk, a za małe te karpy, może nawet płotki dziubią w tę kukurydzę. Tak na pikerze płotki się łowią. I tyle na razie się dzieje. Zaraz chyba jadę. Więc karpia się nie udało złowić. No jest, u nas nie ma takich typowych wód karpiowych, że głównie sam karp występuje, taki duży karp. Jak są, to tylko takie pojedyncze sztuki karpia. Pojedyncze. Nie ma tak dużo, dużo. A jak jest, no to zaraz coś tam wyłapię, czy coś, nie ma u nas jezior. Więc wiecie, jaka jest sytuacja. Więc połowy będę kończył. Efektami padły tylko dwie płotki. Na karpiówce nic, było kilka takich dziubnięć. No ale takich nie do zacięcia, pewnie płotki wyskubowały kukurydzę. No i na pikarze te dwie płotki. Poza tym nic, w tym filmiku to na tyle. Karpiować się nie udało, film nie był jakiś profesjonalny, bo już jak mówiłem, za bardzo na karpiarstwie się nie znam. Po prostu nie wiem się od kogo uczyć. U nas wszyscy łowią na takie wędki, no ze 30 zł z pławiczek. I tak się łowię, się nie mam od kogo uczyć, bo uczę się, ogólnie się uczę z internetu. Z internetu, ale z internetu wszystkiego się nie nauczę. A tylko od ludzi u nas nie mam bardzo od kogo się uczyć. No jest kilku dobrych wędkarzy, gruntowców, spinningowców, spławikowców. Ale ogólnie żadnego tak nie znam. Wszystkich co znam, to nie mają karty wędkarskiej. Łowią takie gorsze, gorsze wędki. I sprzęt ogólnie. To w tym filmiku to na tyle. Nara. Czas na wypuszczanie płotek. Złapać coś nie da żywe. Pierwsza to nie są takie same malutkie jak te płotki. Do wody. Druga to samo. Biorę do siebie do stawu, aby zimą, bo już mówiłem, aby zimą mieć co połowić. Zimą też chcę sobie połowić na zalew, zimą zbytnio nie będę jeździł. Więc wziąłem je tutaj. A więc w tym filmiku to na tyle. Nara.